Pewnego dnia Czaruś wyszedł z fasolą na dwór. Jednak wokół niego była strasznie wielka wojna. Ten debil Hitler kopnął fasolę Czarusia, która poleciała do schowka samolotu, w którym była bomba atomowa. Dziesięć sekund później fasola wybuchła z bombą atomową. Po tym zdarzeniu Czaruś zabił Hitlera i za karę został przerobiony na deser. Natomiast fasola trafiła do sklepu i wszyscy po tym mieli niestety strasznie wielką biegunkę. Koniec.